Witam wszystkich serdecznie z kolejnego odcinka z Minecrafta. Wyjątkowo nie ma ze mną na razie Shinga, bo jest dosyć wcześnie rano, on jeszcze nie wstał. No i nie było nas trochę, budowaliśmy sobie farmę żelaza, ale okazało się, że ona nie działa na tej wersji, jest tam, tam, tam. Może wam pokażę ją z bliska. No i to jest ta farma żelaza, no i tutaj miało wyglądać tak, że tam się będą respiły golemy, będą tu wpadały, tam sobie wieśniacy mieli działać. Pokażę wam to w sumie trochę bliżej. Tam stoi ogólnie Shing na awku i go zabija szkielet. Ej, może go uratuję, co? Dobra, uratuję szybko Shinga. No fajnie, że mi wbiegał pod strzały, nieważne, nieważne. Dobrze, więc tak to miało wyglądać, ale ogólnie nie wyszło, więc jakbyście chcieli zrobić taką farmę sobie, to wiedzcie, że ona nie działa już na tej wersji nowszej, przynajmniej na Minecrafcie na Windows 10 Bedrock Edition, na Java też chyba nie działa, bo tam czytałem komentarze pod tą farmą i mówili, że też już nie działa. A poświęciliśmy na nią kilka godzin. W ogóle wiecie, że Shing się ruszył, to on stoi na awku czy nie? Pewnie śniadanie je czy coś <laughs> przed telewizorem. Dobrze. No i w dzisiejszym odcinku chciałbym się przejść po materiały, troszkę jakieś diaksy też. Na bagna byśmy się może przeszli i zbadać tutaj okolice. I mam jedną mapę skarbów, więc też trzeba będzie odwiedzić miejscóweczkę i zobaczyć, co tam jest. Ale ja najpierw porobię sobie może jakieś kilofy, bo mam jeden. No i pójdę na małe poszukiwanie diaksów. I robimy kilofy. Nie będę tego enchantował, bo mi się nie chce. Zobaczymy, czy tam jakieś diaksy będą. To lecę. 11. kratka, możemy sobie tutaj lecieć i kopać. Czy ktoś mi powie, co tu robi tyle lam? O co tam chodzi? Coś tu dziwnego jest, ewidentnie. Dlaczego tu jest tyle lam? Jak one tu weszły w ogóle? Dobra, no... Nie wiem, nie wiem. Bardzo dziwna sytuacja. Kopię dalej, jak na razie 0 diaksów. No i to jest kiepska informacja. Nic tu nie ma kompletnie, nie wiem dlaczego. W tej kopalni. Muszę kopać dalej. No i mamy pierwsze diaksy, brawo, brawo. No, co prawda już to jest trzeci żelazny kilof i dopiero diaksy. Ale nie narzekajmy, cieszę się, że w ogóle one są tutaj. Kopiemy dalej. Właśnie mi pękł ostatni kilof. Ekwipunek pełny, całe 6 diaksów jak na razie przez 3 kilofy żelazne. I lecę się zrzucić z tego wszystkiego. Chyba, nie wiem, czy nie wybrać jakiejś innej miejscóweczki do tych diaksów. Zobaczymy, zobaczymy. Idę się zrzucić, zrobić kilofy i kopię dalej.
No, kobla się nazbierało troszkę. Żelazo do pieca. Widzimy się w kopalni, <laughs> jak będą jakieś diaksy, bo tylko powycinam te momenty z diaksami. Nie jest dobrze, 4 kilofy mi już poszły i nie wykopałem ani jednego diaksa, czajcie to, ani jednego. Troszkę żelaza też mało, troszkę węgla i co najlepsze, kończy mi się <laughs> miejsce w skrzynkach i postawiłem tu bloka, którego teraz nie mogę rozwalić bez kilofa. Więc chyba będziemy musieli sobie zmienić miejscówkę i tak zrobię. Okej, mam nowe 4 kilofy. To lecę może. Chyba polecę na to miejsce tam, gdzie my kiedyś byli, w takiej dużej kopalni. Jeszcze nie całej odkrytej, tam będzie dużo skrzynek. Mam nadzieję, że się nie zgubię. Fuda. No fuda może trochę wezmę więcej. No to widzimy się w kolejnej kopalni. No i zeszłem w całkiem nowe tereny. Znalazłem jakąś kopalnię. Jest tu, o, złoto, już widzę. I co tu? O, właśnie, skrzynka. Co mamy w skrzynce? O kurcze, są diaksy, no nie, nie wierzę. Co tu mamy? Moc 1, księga, pochodnie, jakieś tory, chleb. Wszystko się przyda. Nie no, kwiatki może się nie przydadzą. Ale poza tym wszystko się przyda. No to dobrze się zaczyna ta kopalnia opuszczona. Cisnę dalej. Jakieś tory oczywiście nam się przydadzą, jak najbardziej. O, jest kolejna skrzynka. Nic tu, żadnych potworów nie ma. I co w środku? Diaksy? Pusta? No to słabo. Ale przynajmniej tory se wezmę. Jest dużo żelaza też. I są kolejne dwie skrzynki. Mamy diaksy? Nie, ale jest dużo wartościowych rzeczy. Jest żelazo, są tory, są tory napędowe. Nasiona arbuza są. Nie potrzebuję złote jabłko. Kurczę, dobra ta wyprawa. I mamy tam złoto. Także też sobie wykopiemy je zaraz. Tory jak najbardziej się przydadzą. Coś czuję, że zaraz będę zapełniony i będę musiał... A czego to były nasiona w ogóle? Nasiona dyni, dobrze. Oczywiście złoto sobie też wykopiemy. O, jest kolejna skrzynka. Co mamy w środku? Są diaksy, znaczy jeden diament. Jakieś złoto, chleb, napędowe te. Tory. Nie wiem, dlaczego się nie da wszystkiego naraz. Alt i Shift to się dawało? Tak? No nie, nie tak. Ctrl Shift? Dobra, nie pamiętam, jak się to robiło, żeby wszystkie przylatywały. Mamy coś tutaj dobrego też, etykieta. Przyda się. No i już jesteśmy praktycznie full. To ja się idę zrzucić i zaraz tu wrócę kopać dalej i przeszukiwać te kopalnie.
Złoto jak najbardziej sobie zbierzemy. Diamentów jak na razie nie widać. O, jest ekspiarka. Znaczy spawner pająków. Trzeba te pajęczyny zniszczyć, ładnie tutaj oświetlić, żeby nam się nie respiły. No i spoko. O, i są diaksy, elegancko. Może najpierw jeszcze sobie żelazo tu przekopiemy. Jest to, czego szukamy. Ale to pierwsze wykopane będą diaksy w tej kopalni. Tak to wszystko my znaleźli w skrzynkach. Nieduża ilość, ale zawsze coś, ale się wystraszyłem. O, i o to nam chodzi, właśnie, dużo diaksów, tylko się tam dostać teraz. Po tej lawie, co nie będzie takie proste, bo mi cały czas tu schodzi. I to chyba dość sporo tych diaksów tu jest. Ładnie, ładnie. Mamy 8 diaksów, 11 złota, jakieś żelazo, jakieś pajęczynki. Ale muszę wrócić niestety do miasta i zabić potwory w ekspiarce, bo Shink stoi na awku, a teraz mi już cały Minecraft laguje, więc idę jeszcze do miasta i schodzę tu znowu, bo tu jest naprawdę dobra miejscówka. Zobaczcie, jakie lagi. Jem jedzenie, nic nie wzrasta. To musi być masa potworów. Muszę iść to zabić, no bo nie da się tak grać. Więc sorry Shink, że ci zabiję wszystkie te potwory, ale jeszcze sobie postoisz kiedyś. To widzimy się na dole i zobaczymy, ile wpadnie expa. Cześć Shink! I uwaga, nadszedł ten moment. Jezus Maria, co tu się dzieje? Słyszycie to? Nie wiem, czy mi miecza na to starczy, ale zobaczmy, ile wpadnie leveli. Jak wszystko laguje. Nie jest to proste. No i poszedł mi już cały żelazny miecz. Nie wiem, ile tu ich jeszcze zostało. Chyba dużo. A jak tam itemki? Też się zbierają, dużo, oj, dużo itemków się nazbierało. No musimy to pozabijać wszystko, no. Udało się, udało się. Dobra, więc już wiemy, co się dzieje, jak się tam za długo stoi. Całego Minecrafta laguje. Także no. Dobra, możemy sobie lecieć. Może zrobimy jakiś mieczyk diamentowy, lepszy. Już od razu. No i lecimy dalej kopać. To się nazywa burżuazja. Dobra, diamentowy mieczyk. I sobie go zenchantujemy. Zobaczymy, co nam tutaj wylosuje. Odrzut 1, ostrość 1. Niech będzie ten odrzut. Damy sobie ten odrzut. Plus 7 obrażenia. No i okej, jakiś tam mieczyk mamy, jakiś unbreaking by się przydał, ale trzeba sobie wyhandlować bibliotekarza, żeby nam tam dobre enchanty mógł dawać.
No i co, potwory zabite, mogę wracać do kopalni. Po diaksy. Nazbieramy sobie dzisiaj trochę tych diaksów i porobię sobie właśnie jakieś itemki. Spróbuję może wyhandlować tamtego bibliotekarza potem. Może jakieś enchanty się lepsze uda zrobić. Dobra, jestem z powrotem. Shink już wrócił z awka, śniadanie zjedzone.
Tak jest.
A obiad?
Jeszcze nie. <laughs>
<laughs> Dobra, to idziemy kopać dalej do tej nowej odkrytej kopalni.
Tak, w ogóle dzień dobry wieczór.
Dzień dobry wieczór. No jesteśmy w kopalni, są jakieś tory, oczywiście zabieramy, bo przydadzą się tory.
Złoto.
Złoto, tak, złoto też się przyda, zbieramy. Kliper, uwaga, kliper. Czekaj, może podejdę?
Myślę, że najlepiej byłoby go zdetonować.
No fajnie by było właśnie tak zrobić, tak bym chciał. Jest, jest, jest. I nie wybuch. Kurczę.
Nie, jeszcze nie. Podejście numer 2.
Spróbuj też, Ink. On się na mnie patrzy cały czas. On ma tu na mnie chrapkę. Dobra, nie mamy na to czasu.
Bum.
O nie. Jeszcze zombie... Ty, zombie przeżyły, to jest niemożliwe.
Wziął ci jakieś życie?
Tak, no nie mów, że nie wziąłeś jedzenia, bo... Będziesz leciał.
Mało. Czekaj, bo ty gdzieś uciekłeś.
Jest skrzynka, jest skrzynka, jest skrzynka, jest skrzynka.
A ja poszedłem w inną stronę.
I uwaga.
Ja też mam.
Czy będą diaksy? Jest jeden diaks, są...
Ale ja mam same nasiona.
Jest jeden diaks, mamy dużo torów też.
Możliwe, że...
Jest też żelazo. Ty, co tam masz ciekawego?
No ja w sumie same nasiona.
I książka wydajność 1, żelazo, trochę chleba, tory aktywujące. No niezła skrzynka, nie powiem. No i tory sobie możemy tutaj jeszcze zabrać. O, tutaj mamy ładną komnatkę, jest złoto, jest lapis lazuli, więc sobie też wykopiemy. Chociaż skupiamy się oczywiście jak najbardziej na diaksach. Bo diaksy są najbardziej potrzebne póki co, żeby sobie porobić właśnie enchantowane mieczyki, enchantowane kilofy, łopaty, no żeby nam się to tak nie psuło. I oczywiście ważne, właśnie o tym miałem powiedzieć, że jeszcze bibliotekarz też jest ważny, żeby nam dobre dawał książeczki.
Musimy jeszcze ogarnąć bibliotekarza.
Mam kolejny ten, a spawner.
Okej.
Drugi dzisiaj spawner, także jest ok.
Ja już próbuję się do ciebie dostać, tylko...
Są diaksy, to bardzo dobrze, dostanę się tędy do nich. I są diaksy nasze, ojeju, wpadł do lawy.
Kurwa.
Ale i tak dosyć sporo. Jest skrzynka, jest kolejna skrzynka. Czy będą diaksy? Zaraz się to okaże i...
To jest moja skrzynka była. Już byłem w tej skrzynce. Kurczę, zaczynam błądzić. Idę tam. Jest jakiś zombie w złotej zbroi.
O.
No pierwszy raz spotkałem chyba dzisiaj. Okej, myślę, że w sumie te kopalnie już chyba są zwiedzone, bo już błądzę od 20 minut i nie widzę nowej drogi. Więc jeszcze przybiorę naszą starą taktykę w tym miejscu do końca kilofów. Czyli kratka 11. I kopiemy. Tyle, że w innym miejscu może tu będzie więcej szczęścia. Jakieś złoto tutaj znalazłem, wolałbym diaksy, szczerze mówiąc. Za dużo złota, za mało diaksów. Chociaż złoto też się przyda do czegoś. Co nie, Shink? Do czego jest złoto?
Tak. Do torów. Przede wszystkim, mój drogi, do torów.
To już mamy spory zapas w sumie tych <laughs> na te tory.
Też z ekspiarki bardzo dużo wyleciało złotych rzeczy, więc je przetopimy na normalne złoto. Pożytkujemy je.
Kopiemy, kopiemy, diaksów nie ma, kilof się kończy i zaraz się skończy.
Ja właśnie kopię niezniszczalny, bo zostały mi jeszcze dwa niezniszczalne, także jeszcze troszkę spędzę czasu tutaj.
No mi się właśnie skończył, więc ja już obieram kierunek w stronę domu. Trzeba się zrzucić i trzeba w jakiś sposób wykminić, jak tu zdobyć jeszcze więcej diaksów, bo teraz zmarnowałem dwa chyba kilofy, czy nawet więcej na kopanie tego. Nie znalazłem ani jednego diaksa, więc to jest takie mało efektywne. Zobaczymy, zobaczymy, wymyślimy coś. No i dobra, zrzucamy się. Shink tu jakieś porządki zrobił, no jest trochę miejsca wartościowe.
I
I całe 6 diaksów przez ile? No nie wiem, z godzinkę? My kopali, nie? Tu już wszystko full w magazynie. Shink zrobił nową skrzynkę na kamień, która już w sumie jest pełna. I też w sumie dużo lapis lazuli. Jeszcze czerwony proszek troszeczkę się nazbierało, mało pochodni. Mamy jakieś pochodnie? O, mamy coś tutaj fajnie. To tak mi się przyda. No i co? Muszę sobie zrobić w sumie jakieś kilofy, bo nie mam żadnego. No i kilofy. Raz, dwa, trzy. No cztery, no bo i tak się przyda i tak, a nie ma sensu co chwilę biegać. No i dobra, jestem gotowy do kolejnych wykopek w sumie. Tylko jeszcze sobie jedzonko wezmę i musimy jeszcze przed tymi wykopkami jakiś sposób wynaleźć jakąś metodę, nie wiem, cokolwiek, żeby tych diaksów się więcej znajdowało, bo mamy 60 na razie. No to jest prawie stack, ale to i tak jest mało. Chcemy więcej, oczywiście.
my chcemy więcej diaksów, my chcemy więcej diaksów.
Tak, a potem się weźmiemy za coś innego.
Więc widzimy się z kopalni. Dobra, spróbujemy sobie trochę innym sposobem. Oglądałem taki jakiś poradnik, nie wiem, czy ten bóg jeszcze działa, ale spróbujemy się wbić do tunelu 1 na 1 i to nie na 11 poziomie, tylko na poziomie 5. Podobno na poziomie 5 najwięcej występuje. No ja słyszałem, że na 11, ale sprawdźmy to. Więc powiedzmy tutaj, jesteśmy na 11 i kopiemy kilka w dół do 5. Niedobrze, bo kopię pod sobą. To nigdy nie jest dobre. Jesteśmy na poziomie 5 i zobaczmy, czy to działa. Dajemy zapadnię w tym miejscu, a w tym miejscu. Otwieramy ją na siebie, no już to nie działa chyba. Nie działa to, teoretycznie mógłbym spróbować z wodą, ale nie mam przy sobie wody. Więc zróbmy po prostu 2 na 2 i zobaczymy, czy na piątym będą więcej występować niż na 11. Jest już lapis lazuli, dobry znak, dobry znak i to nie jeden, tylko kilka. Lecimy. Jest jakieś złoto, ale to ciągle nie diaxy. No nie wiem, czy ten poziom piąty się sprawdzi. Ale zobaczmy, no wcześniej kopałem z 10 minut i nie znalazłem nic. Teraz kopię 5. Nie ma nic. <laughs> Dalej. <laughs> Ale jest jeszcze szansa. Szansa na sukces.
Au! Okej.
O kurcze, trafiłem na lawę. Widzicie, jak tu jest niebezpiecznie, a nie miałem nawet bloków przygotowanych. Ale jeżeli tu jest lawa, zasugeruję się tym i przekopię ją jakoś tutaj dookoła, może jakiegoś diaksa znajdę. Okej, tutaj już byliśmy, to była lawa stąd, więc wracamy sobie kopać, nic ciekawego. Tylko zmienimy sobie kierunek, pójdziemy teraz w prawo może tutaj dwie kratki i z powrotem. Są diaksy, no w końcu znalazłem, czyli może ten poziom piąty nie jest taki zły i to dość sporą ilość.
Nie wiem, czy coś tam leciało.
Ile ich tu było? 6 diaksów w jednym miejscu, więc całkiem spoko, całkiem spoko.
Uuu, ładnie, ładnie.
I są kolejne diaksy, świetnie, świetnie, czyli na tym piątym mi się wydaje więcej tych diaksów występuje, bo kopię jakieś 15 minut i w tym momencie mam ile? 12 diaksów przez 15 minut.
Wydaje mi się, że nawet 10 minut.
10 minut, więc jeszcze krócej. No więc spoko, więc kontynuuję do końca kilofów, zobaczymy, ile wykopiemy na tym piątym poziomie. Mogłem włączyć jakiś stoper, by się to sprawdziło, na którym poziomie więcej się diaksów wydobywa. Ale dobra, lecę do końca.
Ale z tego co wiem, to wydaje mi się, że dużo szybciej poszło teraz tobie niż chociażby nam we dwóch wcześniej. Bo jednak w ogóle nie było diaksów na 11 swego czasu.
No ja tam parę znajdowałem wcześniej, ale to jakieś małe ilości.
No ty mówiłeś, że może...
A tutaj jak na razie dobrze się zapowiada. Okej, to na tyle diaksów.
O, złoto.
Idę się zsypać. No i może jeszcze jakaś jedna rundka. Chociaż już jest tak, Shink jeszcze tam siedzi, może coś znajdzie. To myślę, że można zakończyć to kopanie diamentów nawet. Gdzie tu było wyjście? Aha, Shingu, chodź no tu na chwilę, przekopiesz mi, bo nie mam kilofa już.
Dobra.
Żelazne wyjście, żelazne wyjście. Nawet możesz zobaczyć. Jak... O! <gasps> Kurde, zatrzymałem się normalnie. O Jezus Maria, ale zawał, ale zawał, wpadł. <laughs> Dobra, idę się zrzucić. Jakieś tutaj może w ogóle, czy jest miejsce? No troszkę jest, ale czy starczy? Redstone. A jeszcze tu redstone. 12 diaksów my zdobyli przez jakieś 20 minut, myślę, było na pewno. I do wartościowych nasze diaksy, których mamy stack i 8.
O.
Czyli już to jest mała ilość, ale myślę na razie wystarczająca, żeby sobie zrobić jakieś podstawowe rzeczy, sobie ulepszyć, żeby nie bić z tych żelaznych rzeczy, bo w sumie bardziej się chyba opłaca enchantować, niż cały czas te żelazne robić.
Pocieszająca właśnie.
I oczywiście złoto, żelazo do przetopu. Tutaj kolejny stack żelaza się zrobił, jeszcze możemy dołożyć, więc żelaza zaraz wam powiem, ile mamy. Złota kolejny stack się zrobił, też możemy dołożyć jeszcze. I okej, już wam mówię, ile żelaza. To tak, żelaza mamy 2 staki i 17, czyli też ładnie, też ładnie, myślę, że starczy nam tu na wszystkie nasze potrzeby. Tutaj nie ma żadnego żelaza? Nie, tutaj nie ma, a złota mamy staka i 4. Więc no wzbogacamy się, trzeba będzie zrobić taką skrzynkę na najbardziej wartościowe przedmioty. I teraz idziemy zobaczyć do bibliotekarza, czym on w ogóle się chce handlować. Papierem, tak, Shingu?
Tak.
Tylko papierem? Mamy papier?
Papierem albo książkami ewentualnie. Papieru mamy dużo.
O nie, to musi się odnowić. Nie będziemy marnować, kurczę, 19 szmaragdów i książki na zaklętą księgę Uderzenie 1. To jest słaba księga, bibliotekarzu. A kogoś tu możemy jeszcze innego wyhandlować?
Zbyt słaba.
Tutaj jest pusty. Shingu? Shingu, Shingu, Shingu.
Tak?
Czemu nie ma tu NPC?
No właśnie ich tych NPC zabili najeźdźcy.
Kiedy?
Podczas najazdu.
Przecież dzisiaj tu byłem i one jeszcze tu były.
To mnie nie pytaj.
Ja pierniczę.
Nie mam pojęcia.
Dobra, trzeba będzie nowych przeprowadzić i zrobić tam jakieś zabezpieczenie, bo nie wiem, co się z nimi stało totalnie.
Może jakiś potwór się...
No to nie jest dobra informacja, że oni zginęli. Trzeba będzie coś z tym ogarnąć w przyszłości. No na razie, no w szczególności bibliotekarza, bo jest najbardziej potrzebny i będziemy z nim najbardziej, żeby czasem go nie zabił żaden potwór. Trzeba tak ogarnąć. Zrobimy tam jakiś płotek czy coś może. No jak na razie to trzeba poczekać, aż bibliotekarz tutaj będzie chciał znowu z nami handlować papierem.
Dookoła?
Jak będzie chciał handlować papierem, no to oczywiście wbijemy sobie na drugi level. Zobaczymy, jakie tam księgi ma kolejne, bo tutaj niestety nie mogę zobaczyć. Za 39 diamentów, no to jest dosyć droga cena, ale myślę, że jeżeli będzie miał dobrą księgę, to to będzie warta tego cena, ponieważ możemy handlować z innymi wszystkimi mieszkańcami, wioskami, drewnem, no wszystkim co mamy. I możemy zdobywać te szmaragdy teraz bardzo łatwo.
Tak jest.
Więc spoko. No i tyle. Mamy staka diamentów i 8 pod tym dzisiejszym odcineczku. A ja się z wami żegnam. Do widzenia, do widzenia i zapraszam do kolejnego odcinka, gdzie już sobie coś fajnego może porobimy i pobudujemy.
Tak jest.
Był ze mną Shink, ale nie od początku, bo jadł śniadanie i trochę spał.
<laughs> Troszkę ciężka noc.
I co?
Pamiętajcie, subskrybujcie, oceniajcie.
I łapeczki w bok.
Łapki w bok zostawiajcie. Tak jest.
I znajomym polecajcie. Za takie rymowanki, no to musi być łapeczka w górę.
<laughs> O, myślę, że możemy zacząć inne rymowanki jeszcze.
Dobra, siemanko.
Hello!